Wieszaliśmy ozdoby, kotki, króliczki, bombeczki też wieszaliśmy. Ja teraz.
No to mów.
Daliśmy jedzenie dla psów i dla wszystkich zwierząt.
Dzisiaj stroiliśmy miasto Augustów, ubieraliśmy choinki, wszystkie przedszkola przybyły na rynek Zygmunta. Tutaj powiesiły przygotowane przez siebie ozdoby. Przedszkolaki najpierw się rozgrzały piosenkami. Sami stworzyliśmy sobie śnieg, zaczarowaliśmy aurę i było magicznie wesoło i świątecznie. Ozdobiliśmy miasto, a na koniec wszystkie dzieciaki dostały od pana burmistrza wspaniałe prezenty, za które bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy.
No, a ja mam już list gotowy.
Ja już wysłany.
Ja takiego ptaszka, takiego żółwia i jeszcze aparat taki, co drukuje zdjęcia.
Moja siostra chce żółwia żywego.
Chcę zostać od Mikołaja taki wielki prezent Marvel Lego. To ja chcę auto na pilot, który umie jeździć po wodzie i latać. Wesołych świąt!